Trzeci konkurs turnieju Czterech Skoczni przed nami. Ze stanowiska komentatorskiego wita się z Państwem oczywiście Jakub Wojtala i zaprasza na konkurs pełen niesamowitych emocji, pełen, miejmy nadzieję, niesamowitych zwrotów akcji i pełen dalekich skoków Polaków. Proszę Państwa, za chwilę rozpoczynają się zawody, ale przedtem krótka przerwa. Konkurs oczywiście rozpoczyna Dawid Kubacki, który zajął dwudzieste szóste miejsce w kwalifikacjach. Walczy z Jurijem Tepeszem, ale Juri Tepesz zaraz będzie skakać. Dawid Kubacki pierwszy z pary. No i zobaczmy na Dawida, całkiem nieźle to wygląda i skok za, myślę, sto trzydziesty metr. Zaraz się o tym dokładnie przekonamy. Zador narty po wyjściu z progu, nie wiem czy specjalnie, czy niechcąco, ale skok myślę, że poprawny, ale Dawida stać na więcej. Zobaczmy. I pierwsze miejsce Dawida Kubac-, Dawida Kubackiego, sto trzydzieści dwa i pół metra, wygrywa z Jurijem Tepeszem. No i kolejny z Polaków, Jakub Wolny, sto trzydzieści cztery metry musi skoczyć Kuba, aby pokonać Junshiro Kobayashiego. Zobaczmy na Kubę Wolnego. Będzie daleko, będzie daleko, było daleko. Blisko tej zielonej linii. Kuba Wolny będzie chyba, no na styk, coś mi się zdaje, że przegra, ale zobaczymy. Ile to było metrów? Potrzebował sto trzydzieści cztery, a ile skoczył? Skoczył sto trzydzieści dwa i pół, ale to jest pierwsze miejsce, wygrywał zaledwie trzy dziesiąte punktu z Japończykiem. No i kolejny z Polaków, Stefan Hula z Anze Semeniciem, sto trzydzieści metrów Stefana stać na to. Zobaczymy, to nie jest aż tak, oj, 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 Stefan niestety chyba... Oj, no parę na pewno przegrał, ale czy będzie spość w, w pięciu tych lucky loserach, tych szczęśliwych przegranych? No zobaczymy, bo noty bardzo słabe są. No i Stefan Hula sto dwadzieścia osiem metrów, zaledwie szesnaste miejsce Stefana Huli. Będzie ciężko z dostaniem się do drugiej serii. No Stefan ostatnio ta forma spadła, spadła. No i tutaj nie widać promyku nadziei, żeby ta forma podskoczyła znowu w górę. Zobaczmy na teraz Piotrka Żyłę. Dobrze to wygląda, Piotr Żyła, zwycięzca pierwszego konkursu turnieju Czterech Skoczni w tym sezonie. No i, no i Piotrek skacze naprawdę, naprawdę przyzwoicie. Tutaj Piotrek może em, nie aż tak bardzo się popisał, bo stać go na lepsze skoki, ale, ale wykonał swoją e, pracę. No i oczywiście e, wygrywa, wygrywa na spokojnie z Gregorem Deschwandenem. Trzecie miejsce jak na razie Piotrka Żyły, Gregor Deschwanden na miejscu dwudziestym piątym. No i Kamil Stoch z Timim Zajcem, e, zaledwie osiemdziesiąt dwa i pół metra. Słoweniec skoczył dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. Z upadkiem niestety.
No i zobaczmy na Kamila Stocha, płynnie w powietrzu, nisko, nie aż tak daleko, by nie aż tak wysoko, ale daleko. Nie aż tak wysoko leciał nad zeskokiem, ale pociągnął ten skok. Kamil, Kamil to jest właśnie to doświadczenie Kamila. No może w pierwszej fazie lotu się wydaje, że to nie będzie aż tak daleki skok, ale w drugiej fazie lotu, jak zobaczymy, jak on ciągnie ten skok, no to naprawdę Kamil tutaj się popisał. No i sto trzydzieści pięć metrów to musi być miejsce w czołówce, jest na drugim miejscu czterdziesty drugi Timi Zajc. Bez kwalifikacji do drugiej serii, serii Słoweńca. No i ostatni z naszych w pierwszej serii konkursowej Maciej Kot. Zobaczmy na Maćka. E, również nie musi daleko skoczyć, ale to nie będzie dobry skok, to nie jest dobry skok Maćka Kota. Niestety, niestety Maciek, no oczywiście będzie w drugiej serii, ale niestety skoczył słabo. Po prostu słabo i ta odległość jest jeszcze gorsza niż Stefana Huli. Wygrywa swoją parę, bo Władimir Zografski no fatalnie skoczył. sto dwadzieścia dwa metry Maćka Kota w kiepskim stylu, no i trzydzieste miejsce Polaka. Ajajaj, zaraz zobaczymy klasyfikację wszystkich zawodników po pierwszej serii konkursowej. Maciej Kot, co tutaj? No nie spodziewałem się tak słabego skoku Maćka. Kamil Stoch na drugim miejscu za Danielem Andretande, Piotr Żyła na czwartym, Jakub Wolny na siódmym, Junichiro Kobayashi jako ten um, przeszli przegrany jako jedyny w dziesiątce. Dawid Kubacki otwiera drugą dziesiątkę. E, no i w trzeciej dziesiątce mamy jeszcze Maćka Kota. Niestety, niestety no drugiej serii nie udało się zakwalifikować Stefanowi. Maciek Kot na dwudziestym szóstym miejscu. Stefan skoczył lepiej od Maćka, ale to Maciek wygrał swoją parę niestety, albo stety, zależy, zależy dla kogo. Fajnie jakby wszyscy Polacy oczywiście punktowali. Proszę Państwa, tak się kończy pierwsza, pierwsza seria konkursowa. Usłyszymy się tuż po przerwie i będziemy oczywiście trzymać kciuki za Polaków w drugiej serii.
Ty! Właśnie ty nie dodałeś mi na Snapie. Słuchajcie, nie jest to tak, że was zmuszam do dodania mnie na Snapie, no ale fajnie by było, nie? Pojawiają się naprawdę na mojej story różne snapy i śmieszne, i te smutne, i te różnorakie, i będziecie naprawdę zadowoleni dodając mnie. Ja będę również zadowolony, że mnie dodaliście. Macie oczywiście moją nazwę w opisie tego filmu, macie moją nazwę, wyświetla się moja nazwa właśnie tutaj, także nie czekajcie do ostatniej chwili i dodajcie już teraz.
I pierwszy skok Polaka w drugiej serii konkursowej. Maciej Kot zaskakująco słabo w pierwszej serii. Przypominam, że on przecież zajął drugie miejsce w Gapa. A dzisiaj jest gorzej, ale ten skok jest obiecujący. No i Maciek, no dlaczego tak nie mogło być w pierwszej serii konkursowej? Tylko dlaczego odpalił dopiero w drugiej? Oto jest pytanie. Gdyby tak skoczył w pierwszej, zajmowało było wiele lepsze miejsce, a tak będzie gdzieś na pograniczu, myślę, że drugiej dziesiątki z trzecią, coś takiego. sto trzydzieści pięć i pół, sto trzydzieści pięć metrów, Maćka Kota dobrą notę dostał, dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół, dziewiętnaście i pół. Jak na razie na pierwszym miejscu i Dawid Kubacki. Dawid Kubacki, jedenaste miejsce, lidera Pucharu Świata.
W trzecim konkursie turnieju Czterech Skoczni po pierwszej, po pierwszej serii konkursowej. Zobaczmy, Dawid, podobny skok myślę w porównaniu do pierwszej serii konkursowej. Dawid, no, ta, ten, ta, ten turniej Czterech Skoczni może mm, nie tak sobie e, marzył o takim turnieju Czterech Skoczni. Zajmuje dobre miejsce, wiadomo, jest liderem Pucharu Świata, to jest w ogóle osiągnięcie niebywałe dla, na Dawida Kubackiego, drugie miejsce jak na razie. E, no, ale ten turniej Czterech Skoczni na pewno sobie gdzieś tutaj e, myślał o podium, o zwycięstwie nawet w turnieju Czterech Skoczni, ale teraz Kuba Wolny, zobaczmy na najmłodszego z Polaków. Kuba Wolny, no, do tej, do tej zielonej linii nie doskoczył, ale skok podobny do Dawida Kubackiego w drugiej serii. No i zobaczymy, które to da Kubie miejsce. Ile to było metrów? sto trzydzieści dwa i pół metra, takie same, takie, dwa takie same skoki w konkursie. Jak na razie trzecie miejsce, zajmie oczywiście e, miejsce w czołowej dziesiątce w tym konkursie. No i Piotr Żyła, czwarte miejsce, w końcu dobry skok w pierwszej serii. Wiadomo, znaczy w Gapa mu nie wyszło, ale miejmy nadzieję, że teraz Piotrek pokaże, na co go tak naprawdę stać. Może jeszcze dalej skoczyć niż w pierwszej serii konkursowej, ale przy takim położeniu... Ojojoj, nie, nie, nie. Z takim położeniem w powietrzu za nisko leciał, nie miał wysokości i chyba spóźnił z progu, tak coś mi się wydaje. No i Piotrek Żyła, no niestety z czwartego miejsca miało być podium, a z czwartego miejsca będzie jak na razie miejsce jedenaste, czyli będzie co najmniej czternaste. O nie, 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 tutaj no o wypadnięciu z czołowej dziesiątki Piotrka Żyły nawet nie myśleliśmy po pierwszej serii, a tutaj jedenaste miejsce jak na razie, a tutaj Kamil Stoch, proszę Państwa. Ostatni skok Polaka w, pierwszy, w tym konkursie, no i Kamil będzie lecieć za tą zieloną linię. Kamil Stoch co najmniej na drugim miejscu. Kamil Stoch umacnia się w turnieju czterech skoczni i naprawdę on tu skacze chyba najrówniej z Polaków. Nie wiem, które da mu to miejsce, da mu to miejsce w turnieju czterech skoczni. Nie wiem, naprawdę. sto trzydzieści pięć i pół metra. No świetny konkurs Kamila Stocha. Najlepszy z Polaków w tym konkursie. Zaraz zobaczymy, czy Kamil wygrał. Czy, przy, czy zajął drugie miejsce. Zobaczmy drugie miejsce. Daniel André Tande na pierwszym miejscu o trzy punkty em, wyprzedził Kamila Stocha. Kamil odrobił trzy dziesiąte punktu w porównaniu do pierwszej serii, do Daniela. No i Piotr Żyła na czternastym miejscu, a przecież był dziesięć pozycji wyżej po pierwszej serii. Maciej Kot na szesnastym. Tutaj polepszył się, bo o dziesięć pozycji poszedł w górę.
No i ostatni, który zdobył ten jeden punkcik do Pucharu Świata, jest William Rhodes. Zaraz zobaczymy, powinniśmy zobaczyć klasyfikację turnieju czterech skoczni. Tak jest. Proszę Państwa, Kamil Stoch, tak jak mówiłem, najrówniej skaczący Polak jak na razie w tym turnieju czterech skoczni. Trzy razy miejsca w dziesiątce, jest na pierwszym miejscu, Jakub na trzecim, Dawid Kubacki na szóstym. Jeszcze z Polaków i tam jeszcze troszeczkę niżej. No niestety Stefan Hula, nie dostając się do tej drugiej serii konkursowej, wypadł nam z tej klasyfikacji Taku Takeuchi, bo oczywiście przypominam, przypominam, że ta klasyfikacja jest tylko tych zawodników, którzy się po tym konkursie trzy razy dostawali do drugiej serii konkursowej w turnieju czterech skoczni w tym sezonie i czternastu zawodników udało się, udało się to zrobić. To nie jest dobry wynik, jak, czyli tym samym można powiedzieć, że ci zawodnicy, którzy są wysoko w klasyfikacji generalnej, też mają wahania formy, tak? I że tutaj wszystko się jeszcze może zdarzyć. Przed nami jeszcze ostatni konkurs turnieju czterech skoczni. Kamil Stoch oczywiście będzie bronić tego pierwszego miejsca, proszę Państwa. Niesamowity konkurs, naprawdę. Drugie miejsce Kamila Stocha, świetnie Kamil skacze, bo naprawdę świetnie Kamil skakał i skacze dalej, prawda? Ja dziękuję Państwu za uwagę, przypominam, że jutro kwalifikacje do drugiego konkursu w Bischofshofen. Jakub Wojtala, do usłyszenia.